Hej, Szymon, nie śpisz? Nie mogę zasnąć.
Tak, co jest?
Oglądam właśnie jakieś straszne filmiki. Widziałeś ten kanał Nocny Człowiek?
Nie, nigdy o nim nie słyszałem.
To jest dziwne. Filmy są super niepokojące, ale nie mogę przestać ich oglądać.
Jakie to filmy?
Trudno wytłumaczyć. Dużo migających obrazów, dziwnych dźwięków i ta przerażająca postać w ciemnym pokoju.
To nie brzmi dobrze. Nie powinieneś oglądać takich rzeczy tak późno w nocy.
Wiem, ale wciągnąłem się. To tak, jakby te filmy mnie wzywały.
Co masz na myśli?
To tak, jakby do mnie mówiły. Poprzez to miganie i dźwięki. Wysyłają mi wiadomości.
Dobra, zaczynasz mnie przerażać. Po prostu wyłącz to i idź spać.
Nie mogę. Nie wiem dlaczego, ale nie mogę zamknąć karty.
Poważnie, wyłącz to. Nic dobrego z tego nie będzie.
Czekaj, co to był za hałas?
Jaki hałas?
Chyba coś jest w moim pokoju. Właśnie słyszałem, jak skrzypią drzwi od szafy.
Wydaje ci się. To tylko ten głupi filmik cię nakręca.
O mój Boże, Szymon. W kącie jest jakiś cień. Prawie go nie widać w ciemności.
Adam, przestań się wygłupiać.
Wygląda tak samo jak ta postać z filmu. Podchodzi bliżej. Tak się boję, Szymon. Ma nóż.
Adam, przestań, straszysz mnie.
Jest tuż przy moim łóżku. Czuję zapach jego gnującego ciała. Szymon, nie chcę umierać. Pomóż mi, proszę.
Dzwonię na policję, tylko czekaj. Adam? Adam? Adam, to nie jest śmieszne, odpowiedz mi.
Adam nie może teraz odebrać telefonu. Należy do mnie. I wkrótce ty też będziesz.